Dziękuję za współpracę, dziękuję. To naprawdę pechowy gość jest, pechowy, proszę Państwa. On na nas prowadził takie plagi egipskie. O, mamy ekscelencję, to bardzo proszę zwrócić się o opinię, prawda, do naszych biskupów, kapłanów. Kiedy Pan Bóg plagi egipskie zesłał na Egipt, to wam się wszystko wyjaśni, co się w Polsce dzieje. Analogiczna sytuacja. Proszę Państwa, tak jest. No dwie największe katastrofy lotnicze w naszej historii, proszę Państwa, w których zginęło więcej generałów niż w II wojnie światowej. Trzy największe powodzie w moim życiu w jednym roku dziesiątym. Trzy wielkie powodzie pod rządami Tuska. Proszę Państwa, w tym roku 70% bocianów zginęło. W tym roku. To jest kadencja Tuska. Pszczoły przestały miód w ogóle zbierać. Tak, pszczoły się kończą. Zaprotestowały przeciwko rządom Tuska. Jest taka plaga, nie będzie miodu, nie ma. Tak? To wszystko rządy Tuska. Dwa najnowocześniejsze samoloty Dreamlinery sprowadzono do Warszawy, ledwo na Okęciu wylądowało, od razu się zepsuły. I firma musiała uziemić wszystkie Dreamlinery na całym świecie przez pół roku. To są plagi Tuska, proszę Państwa, niezwykłe zupełnie zdarzenia. Zwróćcie na to uwagę, ile to się tego nagromadziło. Te tornada kursują, nawałnice jakieś nieprawdopodobne. No, proszę Państwa, te tajfuny takie, one tajfuny, to nawet ktoś mi wyjaśnił, skąd się biorą. One powstają wtedy, kiedy Tusek ćwiczy kopy z półobrotu. To taki wir wytwarza, to ćwiczy kopa, a jeszcze chce kopnąć schetynę przy okazji. I to się taki wir robi, idzie ten wir, proszę Państwa, nad Polską i bory tucholskie runęły. Od Mieszka pierwszego stała puszcza, pod rządami Tuska upadła, a w innym roku Puszcza Piska się położyła. To są takie sytuacje. Miejcie to na względzie, proszę Państwa, ale to jest niesamowicie pechowy gość. Plagi, klęski, katastrofy to jest jego specjalność. Jemu się nigdy w życiu już nic nie uda. Bądźcie o tym przekonani. To jest niemożliwe w ogóle, żeby mu się cokolwiek udało. Ile on obietnic złożył, na każdy temat, w każdej sprawie obiecał. Nic nie wyszło. A ludzie idą, niektórzy jeszcze mu im się podobał, bo taki fajny chłopak jest, nie? Tak się ładnie uśmiecha, ha, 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 tego, taki wesoły. I lemingi tak zwane. Jest takie stado lemingów, prawda? Przecież jak grad padał, to był ten grad, to nigdy w Polsce takiego gradu nie było. To było tak ciężkie, te kule, jak łby lemingów, tak. Tak leciał taki grad nad Polskę i niszczył wszystko. Proszę Państwa, w PRL-u mówiło się, że są cztery klęski żywiołowe socjalizmu. Ja tak żartowałem w kabarecie. Cztery klęski w socjalizmie były: wiosna, lato, jesień, zima.
Teraz wszystkie klęski mieszczą się w gabinetach ministerialnych. Co resort, to klęska. No resort transportu, to jest dopiero klęska. Sławku Nowaku tam rządzi, tak? Tak, <laughs> męska modelka z Sopotu, tak? Tak, tak. No ale jak on się może zajmować transportem, jak jego pasja to są zegarki, prawda? Kolekcjonuje zegarki, 7 zdaje się na jednym ręku nosił któregoś dnia, pokazali. To ja takiego gościa, co miał 7 zegarków na jednym ręku i na drugim jeszcze 10, to widziałem ostatni raz w 45 roku. Przecież taki znany na kryciu głowy papachę miał. Bo teraz mówią o nas, proszę Państwa, mohery, a oni mieli papachy. Także Sławku Nowaku jest w tej linii papachy. Prawda, to jest jego rodzinna tradycja. I tamten przyszedł do domu, ja nie wiedziałem, o co on mówi, ale czasy, czasy u was jest czasy? A matka wyskoczyła, o co chodzi? No, zobaczył jeden zegar na ścianie. Małych zegarków nie mieliśmy już w ogóle, to ten ze ściany wziął, też się zawiesił. Kolekcjoner zegarków, no. To taki jest minister transportu, proszę Państwa. Oni na 12 rok na euro dostali kasę na autostrady. Miliardy dostali, żeby połączyć te stadiony autostradami. Taka była umowa, że wszystkie te miasta zostaną połączone. Wydali 100% pieniędzy, zrobili 20% tej roboty i wszystkie firmy zbankrutowały. Dobry numer? Ministerstwo Transportu, proszę Państwa. Kolejna oświata jest takie Ministerstwo Edukacji. Ta pani minister chce młodsze dzieci jeszcze do szkół przyjąć, prawda? Czym prędzej, tym lepiej, żeby szybciej na bezrobocie przeszli. Prawda? Żeby szybciej pojechali do Londynu na zmywaki. Taki ma pomysł. No historię z Polski oczywiście ze szkół wyrugowali bezczelnie, bo Polakom nie jest potrzebna historia. Teraz jesteśmy Europejczykami, uczymy się historii Europy, czyli Niemiec i Rosji. A polska historia w szkołach niepotrzebna. Tak twierdzi obecne Ministerstwo Edukacji Narodowej. Czy to nie są kpiny, proszę Państwa? Macie jakieś dzieci w szkołach, czy wnuki? Bardzo was proszę, douczajcie jak na tajnych kompletach. Nie ma wyjścia. Bo inaczej nic nie będą wiedzieli. Co tam dalej, proszę Państwa? Wojsko kiedyś mieliśmy. Tak, była armia, skasowali armię, pobór skasowali, bo niepotrzebny. Po co te chłopaki mają się męczyć, prawda, i latać tam na ćwiczeniach. No i te garnizony wszystkie, te poligony, te koszary, wszystko to kradną, rozkradają, dewastują ten złom. Niedawno w Siedlcach 3 czołgi przyjechały oddać się na złom. Same. Jak ten złomiarz wyskoczył, to już nikogo nie było. On zadzwonił na policję, że ma 3 czołgi na złom. Co ma robić? A mówię, rżnąć!
Taka jest sytuacja z naszym wojskiem. Ktoś zapytał nieostrożnie ministra wojskowości, jak sobie wyobraża obronę Polski w razie zagrożenia. Ten powiedział, żebyśmy się nie martwili, mamy silnych sojuszników i Amerykanie nas zawsze obronią. Na dowód tego sprowadzono do Morąga baterię rakiet Patriot. Bez głowic. Postały tam przez miesiąc, postraszyły ruskich i wróciły do Niemiec. A taki portal Wikileaks, który ujawnia również światowe tajemnice, napisał, że główna bateria polskich rakiet Patriot bez głowic mieści się w Alejach Ujazdowskich w Warszawie. To się zgadza z moją obserwacją. No i tak resort za resortem, proszę Państwa, no, polityka zagraniczna, miał być wielki sukces Partnerstwa Wschodniego. Przecież jak zaczynali władzę, mówili, ach, ci Kaczyńscy z tą Rosją ciągle tam walczą, prowokują, nie mają dobrych stosunków, trzeba to zmienić, przyjaźnie z Rosją, prawda, dogadać się jakoś, Partnerstwo Wschodnie obiecywali. To mi się przypomniała fraszka Andrzeja Waligórskiego świętej pamięci, który na ten temat tak napisał. Raz ordynarny niedźwiedź, kucnąwszy na łące, w dość niewybredny sposób podtarł się zającem. Zając się potem chwalił żonie przy obiedzie. Wiesz, stara, nawiązałem współpracę z niedźwiedziem. To jest nasze partnerstwo wschodnie.